Yes. Ależ on jest ciężki. Nie bez powodu ta kosiarka jest nazywana czołgiem, bo po pierwsze mamy tutaj gąsienicę, a po drugie jest ciężka jak czołg. Czym się różni od innych kosiarek? Przede wszystkim z przodu mamy nie noże, a dwie tarcze tnące, tak jak to macie w normalnych kosiarkach. Łącznie szerokość koszenia to jest czterdzieści centymetrów. Regulacja koszenia od trzech do dziesięciu centymetrów. Dlatego, że jest to dość ciężkie, to z przodu mamy takie specjalne, dedykowane kółka, które obracają się tak naprawdę praktycznie w każdą stronę. Dzięki zastosowaniu naprawdę potężnej baterii, mam tutaj na myśli jej pojemność, możemy skosić do dwóch tysięcy trzystu metrów. Nie mamy tutaj przewodu granicznego. Kosiarka używa technologii G P S oraz R T K, czyli w ogrodzie instalujemy maszt do pozycjonowania. Oprócz tego z przodu mamy kamerę, w technologii tam A I, która analizuje teren. Mamy też z przodu podświetlenie oraz oczywiście dookoła są zainstalowane czujniki ultradźwiękowe, które wyłapują po prostu przeszkody. Z przodu mamy zderzak, czyli jak w coś uderzy, czegoś załóżmy nie zauważy, to, to zaprzestanie koszenia. Dobrze, sam jestem ciekaw, jak ten czołg poradzi sobie w ogrodzie, więc wyjdźmy na zewnątrz i zainstalujmy go w terenie. No dobrze, więc zaczynamy jak zawsze od zainstalowania bazy i w tym przypadku mamy dość prostą, a zarazem wielką instrukcję. Stacja musi znajdować się oczywiście tam, gdzie prąd. Nie ma tutaj jakichś konkretnych zaleceń, natomiast nie może być yy, przy budynku w kształcie litery L, czyli na przykład tutaj mamy ten trawnik, mam na myśli w narożniku, tak, w kornerze. I to, co jest istotne, żeby leżała na płaskim i miała co najmniej metr szerokości, prostokąta wolnego wjazdu i wyjazdu. Przykręcamy ją do ziemi szpilkami, są tylko cztery w zestawie. Q R kod, który sczytuje kamerę, aby ładnie zadokować. Natomiast bardziej trzeba się skupić przy instalacji naszego masztu R T K. Generalnie zasada jest taka, że musi mieć dostęp tak, żeby widzieć niebo. Oczywiście nie można go położyć pod lecącym na przykład śmigłowcem albo pod dachem, czy na przykład pod drzewem, tak jak ja to zrobiłem. Ale bez przesady, to drzewo jest bardzo cienkie. Mamy w zestawie kabel z adapterem, możemy podłączyć to bezpośrednio do bazy oraz możemy, jeżeli nie mielibyśmy takiego punktu, tylko on by gdzieś był dalej w trawniku, to mamy taki oddzielny zasilacz, tylko musicie mieć wtedy drugie zasilanie, że tak powiem, ono jest w zestawie. Robot musi widzieć to może nie przez cały czas, ale im więcej czasu to widzi podczas swojej pracy, tym lepiej, bo się lepiej pozycjonuje i tak samo, aby antena widziała po prostu niebo, bo będzie się łączyć z satelitami. Pobieramy sobie aplikację Lemon, <laughs> Lymow. Włączamy naszego robota, rejestrujemy się w aplikacji i klikamy tutaj przycisk Add Device. Naprawdę w tej aplikacji na chwilę obecną znalazłem tonę różnych opcji, ale utwórzmy naszą pierwszą mapę, bo to jest najistotniejsze. Kiedyś był taki yy, na telewizorni program yy, walki robotów, nie wiem, czy to dalej jest.
Idealnie by pasował tam, naprawdę. Zone. Pyk. Bumper jammed. A, czyli jakby, że zderzak jest zablokowany.
Jakie kółka ma śmieszne. Kółka z, kółko z kółkami.
Tak jakby był zablokowany zderzak, co nie?
A może nie wyjąłeś jakiejś plastiku albo jakiejś folijki? Coś takiego, wiesz, blokującej, żeby w transporcie się nie uszkodziło?
A może? Nie wiem. No i witam Was w grudniu, bo co się okazało, że tamten egzemplarz robota prawdopodobnie w transporcie został uszkodzony przedni zderzak. Wysłałem logi do producenta, powiedział, żeby go odesłać, przysłał nowy model, który działa, bo już sprawdziłem. Tamten cały czas wyświetlał komunikat o zablokowanym zderzaku. Dobra, e, więc możemy teraz <laughs> przystąpić do konfiguracji robota. Cała ta procedura zajęła nam jakieś dwa tygodnie, więc mamy już grudzień. Wyjeżdżamy sobie nim z bazy. Widzicie już bazę. Tutaj, aha, czekaj, nie w tą stronę. Widziałem to w odbiciu lustrzanym. Ustawiamy się przy krawędzi naszego trawnika. Klikamy sobie tutaj plusik, zone i teraz jadąc będziemy wytyczać nasz obrys trawnika. I to, co tutaj jest istotne, to robić to powoli, patrzeć, żeby prawa gąsienica cały czas była na kostce, bo już kiedyś robiłem coś takiego na innym robocie, zrobiłem to za szybko, nie do końca dokładnie i potem były problemy, że robot na przykład nie dokaszał jakiegoś małego fragmentu. Najważniejsze jest to, aby też ta tarcza tnąca zawsze była po prostu na trawie, bo wtedy nam to wszystko ładnie wykosi. Red Barony też ci wykosić, czy nie?
Poproszę, bo trochę się rozprzestrzeniły.
Ale wiesz, jak tutaj zahaczymy, to on to wydziabie, co nie?
Super.
Toż ta kosiarka jest jak czołg po prostu, to nie? Dosłownie.
Tak wygląda.
Zielona linia pokazuje nam odległość od punktu, gdzie zaczęliśmy. To jest obrys, który zrobiliśmy naszego trawnika, czyli nasze rabaty są jakby na zewnątrz, to jest trawa w środku. A tu skala i perspektywa zmienia się w zależności, jak daleko odjedziemy. I to jest fajne, bo on jakby sam przestawia, żebyś widział w aplikacji cały czas sto procent trawnika. Ta szklarnia jest problemem dla każdego robota, jakiego mieliśmy. Dlatego w tym przypadku mogę ją albo wykluczyć na mapie, zrobić strefę no-go, albo po prostu teraz ją objechać na zewnątrz i ja tak zrobię, bo to wyjdzie na to samo, a będzie bezpieczniej. O, to co jest za szklarnią i szklarnia, tam jest pół metra pas trawy, co nie? On będzie jakby dla niego po prostu niewidoczny. I teraz domykamy naszą strefę koszenia. Pyk. Zone completed.
Ile metrów?
Nie wiem, bo teraz wyskoczyła wysokość koszenia. Możemy sobie wyznaczyć różne strefy i na każdej strefie inną wysokość, prędkość koszenia i tak dalej. My mamy jedną, ee, więc ustawię tutaj cztery centymetry Przestawia się teraz, że tak powiem, wysokość. Blade speed, prędkość ostrza zrobimy standardową. Moving speed to jest zero przecinek sześć metra na sekundę. Tu jest akurat połowa. Strip angle to jest, tu, tu jest naprawdę bardzo dużo różnych tych, yy, bardzo dużo różnych opcji i muszę wam teraz o nich powiedzieć. Jeżeli chodzi na przykład o strip angle, to jest pod jakim kątem będzie, będą, będzie koszony trawnik. Yy, Path spacing to jest odległość pomiędzy koszeniami. Tu jest trzydzieści pięć, to jest najszersze. Ja wezmę trzydzieści, połowę. Mowing order to jest co robimy pierwsze. Perymetr to jest, że najpierw objedzie dookoła, czyli wykosi bordery, a potem dopiero trawnik docelowy, albo na odwrót. Wyłącz zewnętrzny silnik, czyli ma lewy i prawy. A w momencie, kiedy jedzie wokół trawnika, czy przejeżdża do granic trawnika, załóżmy jakby kosił przy kostce, co nie? I nie chcesz, żeby ci trawa wylatywała, albo żeby kosił w kamieniach, co nie? To możesz wyłączyć prawy, prawe ostrze, załóżmy, albo lewe, tak? I wtedy kosi tylko jedną stroną, że nie rozwala ci tego, co jest na rabacie, co nie?
Okej.
W naszym przypadku to akurat nie ma znaczenia. Zigzag to tu są rodzaje patternów, w jaki sposób ma kosić. Zigzag to jest tam i z powrotem, tak zostawię. Tryb jakby detekcji tych przeszkód. Mamy smart albo touch only. Touch only to będzie tylko zderzak, smart to, że wszystko działa, to tak zostawimy. I perimeter moving detection. O, to jest istotne, bo direction, przepraszam, to jest istotne, że zrobimy random, czyli on yy, za każdym razem, ten kąt, o którym wam mówiłem, yy, to jest jedno, a drugie to jest to, że on w losowych miejscach zacznie dopiero koszenie, czyli nie wyjeździ nam tych, yy, tych, nie wyjeździ nam tych po prostu linii.
Okay.
I tutaj jest opcja połączona z tymi czujnikami. Czy ma zachowywać odległą, bez, bezpieczną odległość od przeszkód, czy ma zrobić to jakby precision mode edge, czyli jak najbliżej. Zróbmy jak najbliżej, bo to jest istotne, co nie? Dobra, save. I teraz jak popatrzycie sobie na mapę, to mamy nasz trawnik. W tym miejscu jest szklarnia, która jest wydzielona. Następnie mamy R, to jest właśnie nasz maszt, który jest tam w ogrodzie. Mamy stację ładowania i oryginalne położenie robota. I tutaj też jest taka fajna funkcja jak F P V, która może służyć troszeczkę jako kamera taka bezpieczeństwa. I to przy ostatniej aktualizacji zaczęło działać. Po prostu widzimy podgląd z tej kamery tutaj z przodu. <laughs> Świetny temat.
A słyszymy?
Nie, chyba nie. Ale ona ma bardzo duże opóźnienie. Nie wiem, od czego jest to uzależnione, ale, ale no dobra, jest taka funkcja, co nie? Trochę jak przy odkurzaczach. No i dobra, Lymow zaparkowany. Klikam Mow.
Starting mowing now.
Zobaczymy, jak mu pójdzie. Najpierw powinien wykosić perymetr. Pierwsze, co robi teraz po wyjeździe, to opuszcza się do wysokości koszenia tej zadanej. Tam chyba było cztery centymetry, jak dobrze pamiętam. I tu zwróćcie uwagę na dwie rzeczy. On ma silniki wbudowane tutaj, które podnoszą jakby całą płytę z ostrzami.
Yy, i z tarczami w sumie, no nie, tak jak w zwykłej kosiarce, to nie spalinowej, czyli z ostrzami. I tutaj na dole teraz jest drugie kółko, które on za chwilę wysunie i o, i dopasuje wysokość koszenia. Powiem wam, że naprawdę jest głośny i najpierw włączył jedną tarczę, następnie włączył drugą tarczę, znaczy ostrze. Yy, I teraz jedzie dookoła, wykaszając nam właśnie obrys naszego trawnika. Ale on zaiwania. I powiem wam, że to jest tylko połowa prędkości jego takiej docelowej, jeżeli chodzi o koszenie. I naprawdę nie zna litości. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jak sobie ustawicie, że gdzieś są krzaki, także przejedzie po krzakach na rabacie, to je też wykosi, co nie? Słychać czasami, jak y, walczy z większą trawą. Widać różnicę, co? Tu jest skoszone, tu nie jest skoszone. Tylko obawiam się jednej rzeczy, że tu, gdzie przejeżdża kołami, to to będzie zgniecione i nie będzie dokładnie wykoszone, bo je pozagina. Ale to też chodzi o to, że jest po prostu mokro. Dobra, objeżdża. No jedzie mniej więcej tak, jak ja go ustawiłem, co nie? O, tu uderzył w szklarnię. Wiecie czego się jeszcze... A, i omija. Wiecie czego się bałem? Że ta szklarnia jest z poliwęglanu, ona jest bardzo delikatna i w momencie, że jak on jest ciężki i w nią uderzy z taką prędkością, to ją połamie. Ale ten zderzak z przodu jest bardzo, że tak powiem, delikatny. Znaczy dobrze działa, o tak bym powiedział. I uderzył i od razu odskoczył. Tutaj wam pokażę, o co chodzi z tą funkcją tej tarczy. Wyłączenia tarczy. Zobaczcie, widzicie? Że jak jedna tarcza kręci się chyba w jedną stronę, a druga w drugą stronę. I chodzi o to, że jak wyłączymy tą, która przejeżdża po kostce na przykład, w tym przypadku prawą, to wtedy on nie będzie nam zamiatał tej trawy na, no, na ten chodnik, tak? Tylko w lewo. Czyli będzie wyrzucał na, na trawę. I tu powinno być czyściej. Testuję, uczę się. Włączyłem stoper wcześniej, tyle mniej więcej mu zajęło obkoszenie dookoła wszystkiego i rozpoczęcie tego docelowego koszenia. I tu zobaczcie, teraz będzie ładnie widać. Tu jest linia, gdzie kosił i widzicie, trzydzieści centymetrów mu zrobiłem, czyli tam i z powrotem. Czyli będzie robił z zakładem, dokładnie dokaszając, i tak samo dojeżdża do granicy koszenia tutaj, czyli tu, gdzie wcześniej wykosił, to i tak jeszcze podkosi, jeżdżąc tam i z powrotem. To bardzo dobrze, będzie ładnie wykoszone.
Fajne jest też to, że na żywo w aplikacji widzimy, jak on kosi, widzicie? I ta pozycja zgadza się z aktualną pozycją robota w ogrodzie, ale wziąłem decybelomierz. No tam pięćdziesiąt cztery decybele, bo on tam odjechał już dalej, ale podejdę <laughs> i pokażę wam. Nie wiem, czy to jest słychać w tym mikrofonie, ale on naprawdę jest ultra głośny, a w sumie to ta tarcza, nie tyle co on. O. A dobra, w dziurkę, w dziurę wjechał. Najgłośniejszy, powiem wam, że jest od boku, czyli właśnie tam, gdzie tarcza jest najmniej osłonięta. Ona wszędzie jest osłonięta, bo musi być, ale wiecie, o czym mówię. Przejeżdża. Wiecie, jaki to jest odgłos i, i jakby natężenie, głośność? To jest mniej więcej coś takiego jak kosiarka elektryczna przez pół, tak bym powiedział. Może o coś takiego jak podkaszarka, cichszy od, pod, od podkaszarki, ale jestem pewien, bo ja go słyszę w domu, co nie? Że na bank jakby sąsiedzi mieli pootwierane okna, to by go słyszeli. Eee, zobaczymy, najgłośniejszy robot taki przerabiałem. Zobaczymy, jak, ile mu to czasu zajmie skoszenie całego trawnika. Dobra, wyczekałem go. Tam pięćdziesiąt dziewięć minut zajęło nam skoszenie całego ogrodu. On teraz puścił komunikat, że idzie się ładować. On teraz wjeżdża do ładowarki, ale chcę, żebyście zobaczyli statystyki, bo na przykład tu pokazuje siedemdziesiąt sześć minut. Nie wiem, jakby o co to chodzi, może ja za późno włączyłem stoper, ale to jest szesnaście minut różnicy, tam czy siedemnaście. Yy, nie wiem. <laughs> trzydzieści cztery procent baterii i skosił trzysta dziewiętnaście metrów kwadratowych. Stworzony, aby skosić jeden przecinek siedemdziesiąt trzy akra dziennie, co nie? Tam gdzieś jest w opisie napisane, że to jest dwa, że w dwanaście godzin tyle powinien zrobić. Yy, jeden przecinek siedemdziesiąt trzy akra to jest, policzyłem sobie, to jest mniej więcej siedem tysięcy metrów kwadratowych. Nasz ogród ma trzysta dwadzieścia razy dwanaście godzin, to co panuje, pro-, mówi producent, to jest trzy tysiące osiemset czterdzieści metrów kwadratowych. Od tego trzeba odjąć czas ładowania. No jesteśmy w połowie, że tak powiem, tej wartości, no troszeczkę ponad połowę, ale tu jest jeszcze jedna rzecz, o którą trzeba wziąć pod uwagę, bo to jest taka, tak, dla mnie taki chwyt marketingowy. Po pierwsze, ustawić go na maksymalną szerokość koszenia, czyli nie trzydzieści, tylko tam ile się da tego zakładu. Po drugie, największą prędkość i może rzeczywiście byśmy się zbliżyli do tej wartości. I jeszcze do tego trzeba mieć fast chargera, czyli tą szybką ładowarkę, ja akurat ją mam. Nie jestem w stanie tego sprawdzić ze względu na to, że po prostu mój trawnik nie jest aż tak duży. Ale teraz chciałbym przetestować te jego czujniki. Pierwsze co zrobimy, to staniemy mu naprzeciw.
Trochę tak głupio stanąć naprzeciw T trzydzieści cztery. Zobaczymy, co się stanie, jak dojedzie do człowieka. Zbliża się. I teraz czy zawróci, czy mnie ominie? Okej, czaję. Czyli tak, widzi przeszkodę, to zawraca. Widzicie to puste pole tutaj? O, w tym miejscu. To jest to miejsce, gdzie ja stoję. Czyli on po prostu yy, wie, że tutaj nie wykosił i zawróci. Zróbmy jeszcze raz ten test. Czyli tak, zawraca i po prostu potem wraca w ten punkt dokosić. Ale jeszcze jest jeden temat. No bo on ma przecież te czujniki jeszcze z tyłu, co nie? Z przodu ma kamery, a z tyłu ma czujniki te yy, ultradźwiękowe. Bo tak jak normalnie za nim idę, to on ma je gdzieś, co nie? No bo jedzie do przodu, tak? A zobaczymy, co on zrobi w momencie, kiedy będę zawracał, kiedy on będzie zawracał. Bo wtedy te czujniki powinny działać. O! <laughs> Wjechał mi na nogi, ty. Nie mam bladego pojęcia. No to było dziwne. Czyli ten tył nie rozkminiłem, jak to działa. Te czujniki nie, nie, wych-, nie wychwyciły mnie. Tak? Co on tworzy? No, coś to robi, bo... Albo on to omija. Tą trawę. <laughs> Może o to to chodzi, że nie, że moja ręka, tylko to. Dobra, jeszcze raz. No to nic się nie dzieje, ale jedzie do przodu. Zobaczymy jeszcze, jak będzie cofał, bo to są te ultradźwiękowe. Nie. Nie mam pojęcia, co to ma niby robić. Tutaj też jest czujnik z tej strony. O! Co jest z tobą, ziomek? Nie mam bladego pojęcia, w jaki sposób mają działać te czujniki ultradźwiękowe. Mam nadzieję, że to nie są zaślepki. Albo może to jest kwestia tego, że po prostu jest włączona ta e, najwyższa czułość omijania. No to właśnie wtedy powinny działać. Nie czaję. Ale rzućmy mu coś innego. O, dobra. Jest but. But jest niski. Wiecie, o co chodzi? Patrz. Obczaił go. Dobre. O kurde, pa. No dobra, ciekawe.
Ej, a to mnie zaskoczyło, bo zobaczcie, że jak jest długa przeszkoda, to ją omija i, omija i kosi z długiej mańki, co nie? A jak jest coś wąskiego, to yy, zawraca. Dobre, to jest dobrze przekminione moim zdaniem, jakby ma to ręce i nogi. O, tam jeszcze ten but leży. Ale wiecie, co mnie najbardziej zaskoczyło? Że te grabie są bardzo niskie, a on jest wysoki. Czyli ta kamera musi być skierowana do dołu i widzieć tak naprawdę czubek tego, yy, tam gdzie jest zderzak, co nie? I naprawdę działa to zarąbiście. Widzicie, znowu ją wychwycił, te grabie. To jest coś, co zabija każde kosiarki. Jak się wkręci, to już się nie wykręci. Więc proszę, tylko niech jedzie na wprost. Stryk też wychwycił. A, czyli jak odbija się, cofa i po prostu zderzak działa tak, że się cofa i wtedy analizuje pewnie kamerą, yy, z czym się zderzył, że tak powiem. Jeszcze nam został jeden test bezpieczeństwa. Ej, grubo! Grubo!
Robot internal error.
Ja to zrobię jeszcze raz, ale jeżeli drugi raz się to uda, że podniosę robota do góry, bo chodzi o to, że tak, jak go przechylisz, to powinien zadziałać alarm. I zadziałał, bo go przechyliłem. Ale powinien <laughs> również zadziałać alarm w momencie, jak go podnosisz do góry. Bo to znaczy, że można złapać za ostrze, co nie? Dobra. Widzicie, co się dzieje? Patrz. On w ogóle teraz y, nie ogarnął, że ja go podniosłem. On teraz myśli, że się gdzieś zaklinował. Bo się świeci na zielono i za chwilę wróci do dalszej pracy. Zobaczcie.
Attention. Lawnmower starting now.
No. O stary, grubo. Patrz teraz na to.
Robot internal error.
Dopiero w takiej pozycji. Coś tu jest nie halo. Ja wiem, że nikt o zdrowych zmysłach nie wpadnie na taki pomysł, aby tak szarpać robotem. On jest naprawdę ciężki i podnieść go nie jest łatwo. Nawet w instrukcji jest napisane, żeby go nie podnosić, tylko nim przejeżdżać. Jeżeli ja go mogę podnieść i on się nie wyłącza, to równie dobrze mogę tu wsadzić palce Okej, bardzo głęboko, żeby dotknąć tą tarczę. Naprawdę musiałbym się postarać, musiałbym wsadzić dłoń praktycznie tutaj aż do linii kciuka, żeby dotknąć tarczy. Ale mogę go złapać i go podnieść i on nie przerywa pracy. A jak dla mnie, jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, to słaby temat. Okej, dobra, tarcza jakby tnąca jest tylko z przodu, więc tak naprawdę jak wsadzicie mu rękę gdziekolwiek, tam gdzie jest sam napęd i gąsienica, to się nic nie stanie. Przynajmniej nie powinno, ale ile robotów nie przerabiałem, to każdego, którego po- podniosłem, nawet poziomo do góry, co nie? Nie mówię o przechyleniu, bo przechylenie działa, chociaż według mnie też za późno, to one się zawsze awaryjnie wyłączały. A to jest takie na granicy, co nie? Mamy krokiew dwanaście centymetrów. Jako czołg myślę, że powinien ją pokonać. <gasps> Mistrzostwo. Przewraca belkę i zobaczcie, co dają gąsienice, co nie? Właśnie chodzi o to, że on zahacza tym swoim bieżnikiem i przeskakuje przez przeszkodę. Wjeżdżam tyłem, no bo wiadomo, że z przodu jest ta tarcza. Powolutku. No co jest? O, skurczybyk, patrz, poczekaj, poczekaj, powoli, powoli. Jeszcze to ogarniemy. Nie, <laughs> nie ogarniemy. Jednak z przodu jest y, za ciężki i przełamała się ta, ta, ta tarcza tnąca. Ale to normalna rzecz, że tak powiem. Wyskoczył też emergency, bo się świeci na czerwono. To się składa, co nie? W ramach jakby takich serwisowych, więc wszystko jest dobrze. Ale to już jest za wysoko. Znaczy, gdyby nie to, to by sama maszyna by wjechała. No i dobra, przodem. Tylko powoli. O skurczybyk. To jest maszyna do dużych ogrodów, o dużym nachyleniu i takich, gdzie nie będziemy podnosić <laughs> do góry robota. Puszczę go teraz, aby kosił harmonogramem przez cały tydzień. Zobaczymy, jak będzie, ale żeby to zrobić, musimy sobie wejść tutaj, potem zjechać do... O, wybrać naszą strefę koszenia I tutaj mamy tam poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, niech kosi codziennie. Startuje o godzinie, załóżmy dwunastej zero zero i tu zobaczcie, jest ważna rzecz. Automatic Angle Offset, czyli to chodzi o to, że on będzie przestawiał się o trzydzieści procent yy, za każdym razem, jeżeli chodzi o cykl koszenia, o trzydzieści stopni, przepraszam. Czyli dzięki temu nie będziemy mieli wyjeżdżonych właśnie tych śladów. Zobaczmy, jak mu poszło. To chodź, no. Na koniec chciałbym powiedzieć coś mądrze, mądrego, a może na przykład to, że spadł śnieg, no i nie było mi dane przeprowadzić tego testu tak długo, jakbym chciał, mam na myśli samego koszenia. Te pięć dni pojeździliśmy, z tego co zaobserwowałem, to za blisko miałem ustawioną bazę linii koszenia i czasami zgłaszał problem yy, parkowania. To był mój błąd, bazę trzeba wyrzucić troszeczkę bardziej za obszar koszenia. Przez te parę dni zaobserwowałem to, że rzeczywiście zmiana perymetru tego stopnia kąta koszenia działa. Oczywiście jest on na tyle ciężki, że jak jeździ po mokrej trawie, to zostawia ślady. W miejscach, w których na przykład było błotko, to było widać te gąsienice. Natomiast już na samej trawie nie było to takie widoczne i nie wyjeździł jakichś dołków. Trochę się martwiłem, ponieważ miałem do czynienia z różnymi nowościami i często były one najczęściej software'owo po prostu niedopracowane. W tym przypadku tak samo robot, jak i aplikacja działają bardzo dobrze, cały czas wychodzą aktualizacje. Nie toczył jakiejś wielkiej walki z psem i tak dalej, nie pogubił się w ogrodzie, naprawdę tutaj to wszystko działało tak jak powinno, czyli prawidłowo. To nie jest tak, że ja chwalę, tylko jeżeli za coś dajesz kupę kasy, bo to chyba jest tam w granicy ośmiu tysięcy, jak nie więcej, to po prostu ma to działać, no i w tym przypadku to działa. To, do czego mogę się przyczepić, to na przykład troszeczkę jest chyba to słabo zbalansowane czasami, bo jak on za szybko jechał i się zatrzymywał, to potrafił się przechylić i wtedy jakby zatrzymywać się tak awaryjnie, jakby go przód ciążył, co nie? Albo jak wjechał w jakiś dołek. Kolejna sprawa to te czujniki ultradźwiękowe. Do dzisiaj nie rozkminiłem, w jaki sposób to działa, ale jak widzieliście na filmie, coś się czasami działo, coś się czasami nie działo. Natomiast to, do czego można się rzeczywiście przywalić, to do tego mm, awaryjnego podnoszenia. No i teraz tak, w przechyle on działa, działa przy dużym przechyle, dlatego że ta kosiarka może pokonywać bardzo duże kąty wzniesień i dlatego no, za każdym razem jakby podjeżdżała pod stromą górę, to by się zatrzymywała, by się włączał czujnik awaryjny. No ale jak dla mnie to takie podniesienie go do góry też powinno załączać to, bo to są kwestie bezpieczeństwa. Jestem też ciekaw, jak Lymow będzie na przestrzeni lat rozwijany i czy będą do niego dostępne części. Na chwilę obecną wszystko można dokupić i, i te ostrza i tak dalej, gąsienice, są części zapasowe, akumulatory.
Oni to sprawnie wysyłają, tak jak zresztą widzieliście, że mój pierwszy egzemplarz został uszkodzony w transporcie, prawdopodobnie był zablokowany zderzak. Od razu wysłali następnego, no dobra, dwa tygodnie to trwało, ale wysłali nowy model, nie pytali. Wysłałem im tylko logi z aplikacji, oni już wszystko wiedzieli. I teraz na sam koniec. Nie jest to kosiarka na pewno do małych ogrodów, bo po prostu jest za wielka, jest niezgrabna. Natomiast jeżeli ktoś ma duże ogrody, pola, nie wiem, golfowe i tak dalej, albo nawet i po prostu ogrody, które nie do końca są, nie mają idealną trawę, tylko są trochę łąką, trochę jakimś lasem, są szyszki, gałęzie i tak dalej, to to jest maszyna dla Was, bo to naprawdę dosłownie jest czołg, traktor, który sobie poradzi praktycznie z każdym terenem, jest w stanie wjechać i wyjechać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!